Witajcie. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od krótkiego kalendarium. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy w Polsce podwyżkę myta o piętnaście procent. W sierpniu tamtego roku informowaliśmy o planie rozszerzenia sieci dróg płatnych o dodatkowe tysiąc sześćset kilometrów. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego ten plan wszedł w życie. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego zaczęły u nas obowiązywać nowe stawki E-TOLL. Teraz mamy maj dwa tysiące dwudziesty piąty i Komisja Europejska pozywa Polskę do Unijnego Trybunału Sprawiedliwości za nieprzedstawienie harmonogramu wdrażania nowych opłat drogowych. Nie wszystkie z przytoczonych wydarzeń są ze sobą powiązane, ale zestawione razem dają ciekawy obraz i brzmią jak żart. No to sprawdźmy, czy komuś jest do śmiechu. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Przypominamy, że kanał powstaje dzięki naszym partnerom i sponsorom. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami i pomagacie nam się rozwijać. Swoją cegiełkę do zwiększania rozmachu CplusE mogą dokładać także widzowie. Jeśli podobają Wam się tworzone przez nas treści, to zachęcamy do wspierania, subskrybowania i komentowania. Pamiętajcie, że od maja dzieje się u nas znacznie więcej i CplusE to nie tylko odcinek w niedzielę o dwudziestej. Żeby wyjaśnić, skąd pozew wobec Polski, musimy cofnąć się do jego źródeł, czyli postanowień dyrektywy Parlamentu Europejskiego dwa tysiące dwudziestego dwa przez trzysta sześćdziesiąt dwa z dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która wprowadza istotne zmiany w obszarze opłat za korzystanie z infrastruktury drogowej w Unii Europejskiej. Kluczowe zmiany wynikające z postanowień dyrektywy to w skrócie: obowiązkowe zróżnicowanie opłat drogowych według stopnia emisji C O dwa. Państwa członkowskie zostają zobowiązane do uwzględniania w cenniku opłat za korzystanie z infrastruktury drogowej przez pojazdy ciężarowe ich klasy emisji spalin. Stopniowe wycofywanie opłat czasowych. W Unii nie będzie można stosować wyłącznie opłat czasowych, czyli na przykład popularnych winiet. Wprowadzanie opłat za koszty zewnętrzne, czyli umożliwienie państwom członkowskim wprowadzenia dodatkowych opłat za na przykład zanieczyszczanie powietrza czy hałas. Są też przewidziane nowe zasady dla pojazdów lekkich, takich jak samochody osobowe i dostawcze. Nowe przepisy mają w głównej mierze promować bardziej ekologiczne warianty transportu poprzez dostosowanie opłat do emisji C O dwa, promując oczywiście niższymi stawkami pojazdy o ograniczonej emisji. Sugeruje się w przepisach, aby państwa członkowskie miały możliwość wspierania rozwoju bezemisyjnych środków transportu poprzez stosowanie preferencyjnych wartości opłat. Terminem, który Komisja Europejska wyznaczyła na przekazanie harmonogramu wdrażania postanowień dyrektywy, był dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polska i inne kraje mają jednak w tym względzie zaległości.
Konkretnie mowa o Bułgarii i Grecji, przeciw którym również został złożony pozew. Bruksela już wcześniej wzywała wszystkie trzy państwa do wywiązania się z zobowiązań. Najpierw w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, później ponawiając przypomnienie w grudniu poprzedniego roku. Jest maj dwa tysiące dwudziestego piątego, a Komisja nie odebrała jeszcze harmonogramu wdrożenia przepisów dyrektywy, którą w przestrzeni medialnej nazywa się dyrektywą o eurowiniecie. Ostatecznie cierpliwość się wyczerpała, a unijni komisarze uznali, że wysiłki wkładane przez instytucje w Polsce, Grecji i Bułgarii nie rokują wymaganym nadrobieniem zaległości i stąd pozew złożony do T S U E. Jakie konsekwencje Polska może ponieść z tytułu zarzucanej jej opieszałości? Oczywiście są to kary finansowe, chociaż jako jedną z możliwych konsekwencji wskazuje się również ograniczenie możliwości dostępu do funduszy unijnych. Jednak ze szczegółami dotyczącymi kar trzeba się będzie wstrzymać do czasu decyzji Trybunału. Na moment przygotowywania odcinka nie natknąłem się na oficjalną odpowiedź instytucji państwowych, która przedstawiłaby krajowe stanowisko w tej sprawie. Chociaż w branżowych mediach pojawiły się opinie, jakoby w grę miały również wchodzić kwestie polityczne. W perspektywie wyborów zmiany w obciążeniach za opłaty drogowe nie są być może szczególnie pożądanym tematem. Wiadomo jest natomiast, że przepisy dyrektywy o eurowiniecie przewidują konkretne terminy wdrożenia nowych przepisów. Różnicowanie stawek opłat myta ze względu na klasę emisji spalin ma być powszechną praktyką w Unii Europejskiej już od przyszłego roku. Deadline określony w dyrektywie to dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Natomiast dla przepisów o wycofaniu opłat czasowych cezura czasowa określona została na dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzydziestego roku. Od tej daty państwa członkowskie nie będą mogły stosować wyłącznie winiet na określony czas dla pojazdów ciężkich w obrębie sieci dróg T E N T, czyli transeuropejskiej sieci głównych połączeń wewnątrz Unii, której częścią są trasy drogowe obejmujące główne korytarze transportowe. Ale skąd w ogóle pomysł na rezygnację z winiet? Unijni prawodawcy wychodzą z założenia, że opłaty za korzystanie z infrastruktury oparte na czasie z natury rzeczy nie odzwierciedlają dokładnie rzeczywistych kosztów generowanych przez użytkowanie dróg i z podobnych powodów nie są skuteczne pod względem zachęcania do bardziej ekologicznego i efektywniejszego funkcjonowania lub do zmniejszenia zatorów komunikacyjnych. No dobrze, ale tak na sam koniec, wracając jeszcze do źródeł, pozostaje problem, czy w ogóle obecny czas jest najlepszym, w jakim można realizować unijne ambicje w zakresie popularyzacji proekologicznych rozwiązań transportowych? Czy brana jest w tym kontekście pod uwagę aktualna kondycja branży i oddziaływanie czynników ogólnogospodarczych i geopolitycznych na koniunkturę transportu? Nie chcę w tym zakresie ferować wyroków i pytanie zostawiam otwarte do rozważania w komentarzach. Zachęcam do dyskusji i dziękuję za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!